Witam serdecznie. Pokażę Ci teraz taki krótki fragment szkolenia, które nagrywałem do naszej Akademii E-Marketingu. Ja tam nie patrzę akurat w kamerkę, ponieważ kamera stała z boku w momencie, jak ja te szkolenie nagrywałem. I na tym szkoleniu pokazywałem krok po kroku, jak stworzyć prostą, ale skuteczną stronę przechwytującą do gotowej kampanii e-mail, gotowego lejka sprzedażowego, którego dajemy w ramach naszej Akademii. Za pomocą tego lejka możesz promować praktycznie dowolny biznes, czy to M L M, czy sprzedaż szkoleń, to nie ma znaczenia. Obejrzyj sobie, może to zaciekawi, może zainteresujesz naszą Akademią, ponieważ w ramach naszej Akademii Marketingu naprawdę dajemy dużo wartości, gotowe lejki sprzedażowe, gotowe strony pokazujemy, jak stworzyć, ale również uczymy, jak biznes M L M na przykład budować za pomocą mediów społecznościowych. Obejrzyj sobie, może to zaciekawi i odpalamy. Witam w kolejnym filmie wideo. Teraz przygotujemy sobie prostą kampanię, prostą stronę przechwytującą do kampanii Email Master. Przypominam, że ten konkretny lejek sprzedażowy, on z założenia jest przygotowany do tego, aby, aby promować za pomocą tego lejka Akademii, ale bez problemu możesz sobie te maile pozmieniać, czyli dosłownie możesz sobie, wystarczy pozmieniać sobie linki w mailach i tą kampanię możesz wykorzystać w dowolnym biznesie tak naprawdę, nie? Ok, teraz zaczynamy od strony przechwytującej, później ustawimy sobie kampanię e-mail i połączymy to w całość i tak powstanie gotowy lejek sprzedażowy, który, jak mówiłem, możesz wykorzystać praktycznie w dowolnym biznesie. I teraz tak, zaloguj się do swojego autorespondera. Ja tutaj działam teraz na przeglądarce Chrome i na tej przeglądarce, ale to też działa na innych przeglądarkach, dzięki tej przeglądarce możesz sobie praktycznie dowolną stronę przetłumaczyć na język polski, czyli jak robiliśmy to, to poprzednio, tak samo klikasz prawym przyciskiem myszki i tu wybierasz sobie przetłumacz na język polski. Ok, i na samym początku, zanim stworzymy stronę przechwytującą, musimy sobie stworzyć grupę docelową, czyli grupę, do której będą trafiać Twoi subskrybenci, nie? Czyli jak ktoś wejdzie na Twoją stronę przechwytującą, wypełni formularz, to trafi dokładnie do tej grupy, którą teraz stworzymy, nie? I w tym, w tym celu klikamy tutaj w to miejsce, w abonenci, w tą zakładkę klikasz raz, wybieramy grupy i klikamy utwórz grupę. Ja sobie nazywam tą grupę, stronę przechwytującą i grupę, pamiętaj, nazywamy tak samo, żeby się nie pogubić. Czyli ja sobie nazwę po prostu Email Master. Ta nazwa jest dla Ciebie, nie? Ale pamiętaj, żeby te nazwy były takie same. I strona przechwytująca, i grupa, wtedy się nie pogubisz, nie? Ok. Klikamy stwórz. Grupa jest stworzona. Ok, teraz tu to jest zrobione. Przechodzimy teraz do witryny. Klikaj, kliknij w tą zakładkę tutaj, witryny, klikamy raz. I tutaj klikamy w ten wielki pomarańczowy przycisk utwórz stronę docelową. Klikamy. Nazwa strony tak samo jak, jak grupę, czyli Email Master. Oczywiście nazwę, pamiętaj, nazwę możesz wybrać sobie dowolną, swoją, bo te nazwy są tylko dla Ciebie, a tylko chodzi o to, żeby i strony, i grupy były nazwane tak samo, nie? Ok, klikamy zapisz, kontynuuj.
I tu zobacz, teraz w tym kroku właśnie wybieramy tą grupę, którą przed chwilą stworzyliśmy, nie? Czyli łączymy stronę przechwytującą z tą grupą, którą stworzyliśmy przed chwilą. Tutaj, jeśli pierwszy raz robisz tą, yy, pierwszy raz korzystasz z tego narzędzia, to oczywiście ta lista będzie pusta u Ciebie. Ja to mam kilka takich testowych grup potworzonych. Po prostu z tej listy wybieramy tą grupę, którą stworzyliśmy przed chwilą. Tu widzisz Email Master, wybieramy to. I tutaj klikamy Save i przechodzimy dalej. Tutaj teraz możemy sobie wybrać szablony. Masz kilka różnych szablonów. Ja, tak jak mówiłem, ja lubię proste strony, na białym, głównie na białym tle. Proste strony przechwytujące, bez żadnych tam obrazków, jakichś wodotrysków, różnych innych dziwnych rzeczy, ponieważ to y, odstrasza, <laughs> można powiedzieć trochę, i śmierdzi reklamą na, na odległość. Dlatego wybierzemy sobie prosty szablon, tak jak pokazywałem Ci w poprzednim nagraniu, gdzie tworzyliśmy stronę przechwytującą pod y, kampanię M L M. Ja lubię ten szablon, ten, który widzisz tutaj. On jest prosty, łatwo można go przerobić. Czyli klikamy Select, wybieramy, strona się ładuje i zaraz sobie stworzymy stronę przechwytującą, którą możesz tak naprawdę stworzyć za pomocą tego narzędzia nawet w pięć minut, nie? Tak naprawdę. Ok, wszystko jest załadowane. Jest i na początku tutaj u góry usuwamy wszystkie ikonki, wszystkie loga i tak dalej. Loga na stronie przechwytującej, ikonki yy, mediów społecznościowych nie są Ci potrzebne. Czyli tutaj w tym miejscu klikamy w ten ołówek, klikamy raz i tu widzisz, pojawiły się opcje tej części tej strony, nie? Czyli tak, nagłówek, logo, czyli to w, pojawia się w tym miejscu. Usuwamy tutaj klikając ten koszyk, klikamy raz, widzisz, zostało usunięte. Kolejne logo usuwamy i tu poniżej masz te odnośniki do mediów społecznościowych. Też klikamy ten koszyk, usuwamy, widzisz, się wszystko usuwa. Usuwamy kolejny, usuwamy kolejny, usuwamy. Przejdź sobie tutaj na tą stronę do, do opcji i teraz tak, musimy to usunąć. Widzisz? Ten pasek taki, który jest tutaj, odhacz to i on się usunie. Jeszcze raz możesz sobie tą stronę też przetłumaczyć na język polski. Zapisz i strona praktycznie jest gotowa. Tą stronę możesz sobie stworzyć w pięć minut. Możesz gotową stronę tak naprawdę przechwytującą, którą w kolejnym filmie połączymy sobie z kolejną stroną. Tą stroną dziękuję i z kampanią i tak powstanie prosty lejk sprzedażowy, który może naprawdę świetnie dla Ciebie działać, ponieważ w tym lejku dajesz naprawdę bardzo dużą, bardzo dużą wartość swoim potencjalnym subskrybentom. Tak ta strona wygląda, pokombinuj, pobaw się. Prosta strona przechwytująca, która naprawdę może świetnie działać. Czarny tekst na białym tle, trochę wyróżniony formularz zapisu, jest polityka prywatności. Dam Ci też poniżej przykład, jak polityka prywatności może wyglądać. Sprawdź sobie. Ponownie, mam nadzieję, że Ci się podobało. Pamiętaj, to był tylko taki mały fragment y, nagrywany z boku kamerą z naszej, z naszej Akademii Marketingu. W Akademii oczywiście pokazuję dokładnie krok po kroku, co jak robić na, na pulpicie, na, na obrazie i tak dalej. Mamy dużo fajnych szkoleń, jeśli chcesz, kliknij sobie w link poniżej i przetestuj sobie Akademię, zobaczysz, co tam mamy w środku i co Ci się przyda. Przy, przypominam Ci, że Akademia składa się, można powiedzieć, takich trzech filarów. Filar pierwszy to są szkolenia właśnie z budowy biznesu, na przykład M L M przez internet. Tam mamy gotowe lejki sprzedażowe, pokazujemy, jak lejki sprzedażowe tworzyć, jak budować listy mailingowe, jak pisać maile oraz również mamy dużo materiałów na temat tego, jak biznes M L M w prosty sposób nawet budować za pomocą mediów społecznościowych, co pisać, jak pisać, jak rozmawiać z ludźmi i tak dalej. Drugi filar, czyli numer dwa, też jest bardzo ważny, to są na przykład gotowe lejki sprzedażowe, gotowe kampanie e-mail oraz strony, które też od nas dostajesz. Masz na przykład kampanie, które możesz wykorzystać, e-maile, kampanie e-mail, które możesz wykorzystać do promocji dowolnego biznesu M L M na przykład, albo nawet jak sprzedajesz szkolenie i tak dalej, też możesz je te maile wykorzystać bez problemu do tego celu. I również mamy poradniki, które Ci rozdajemy, możesz je rozdawać też w zamian za zapis na przykład na listę, jako bonusy i tak dalej. I trzeci filar to jest taka zwana, e, strona wizytówka, która jest budowana w naszą akademię. I na tej stronie na przykład sobie ustawiasz swój własny biznes M L M. Możesz jakąś prezentację tam dodać, wezwanie do akcji, gdzie możesz promować swój własny biznes M L M i w ramach Akademii również Akademia tą stronę wizytówkową promuje. Czyli dzięki Akademii też możesz, y, zwiększyć swój biznes M L M tak naprawdę, nie? Ok, sprawdź sobie linki poniżej, sprawdź sobie link poniżej, zobacz, jak działa Akademia, przetestuj Akademię, widzimy się po drugiej stronie.